Pan Jurek? Proszę bardzo.
Bitte sehr.
Panie Przewodniczący, chciałem zapytać, dlaczego nie udzielił Pan mi głosu, ponieważ chciałem dowiedzieć się, jaki jest prawdziwy sens tego głosowania, które przed chwilą odbywaliśmy. Temat jest sformułowany niezwykle enigmatycznie. Koledzy występujący za uchyleniem tego punktu przypuszczali, że chodzi o sprawy prawa do życia. Z tego, co mówiła pani poseł Björk, wynika tak również. A myśmy niedawno dyskutowali na temat demokracji konstytucyjnej w Polsce i chcę, żebyśmy wszyscy mieli świadomość, że polski Trybunał Konstytucyjny dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku sformułował orzeczenie obowiązujące po dziś dzień, stwierdzające jasno, że fundamentem demokratycznego państwa prawa jest prawo do życia. Ja bym chciał się dowiedzieć, jakie jest stanowisko Parlamentu Europejskiego. Czy wy chcecie znieść demokrację konstytucyjną w Polsce, czy tak naprawdę mówicie o, o Trybunale Konstytucyjnym?
Vielen Dank.
Bo ja do tej pory nie wiem, co ma być przedmiotem tej debaty. I pan przewodniczący właściwie uniemożliwił mi uzyskanie informacji na temat tego, o co chodzi.
Ja, ja, vielen Dank, Herr Jurek.
Dziękuję.
Vielen Dank.
Dziękuję bardzo.
Zunächst einmal.
Po pierwsze chcę stwierdzić, iż pańskie wystąpienie nie było wnioskiem w trybie formalnym, to był komentarz polityczny z pańskiej strony. Po drugie, wniosek był